Gruzy, gruzy, nie zesrajcie się z tymi gruzami. Już, już, jadę. Jadę do Mariuszka, będziemy zaraz gruzować, no. Już. Co za złoma ten kupił? Co to jest? Co on kupił? Ty, co to za gówno żeś kupił?
Nie jest gówno.
Co to za jebane to gówno?
To jest piękny samochód.
Siema, moja frana. Tak będziemy we dwóch się kamerowali.
Normalnie?
Ale se bunieczką będę jeździł zara. Bunieczką będę se jeździł. A, ti, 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 ti. Co on kupił za złoma? O, jeszcze jeden złom jest kupiony. O to. To chujostwo. Ten zderzak. Co to jest za kasztan w ogóle? Z jakich krzaków on go wyciągnął? Do tatka na złom to wieź pod czołg. Jebany ty.
A to srebrne szajstwo.
A ja se tym szajsem zaraz będę jechał. O, białe buciki na błoto, to mi się podoba. Trzeba mieć styl X D. Proszę bardzo. Otwiera się. I powiem więcej. Jestem przekonany, że ona zapali. Grzeczny gruzik!
Zobaczymy, czy mój gruz odpali. O Jezu, co ty robisz? Co ty robisz? Już starczysz. Stop! Stop! Może ma jakieś zwarcie. Oj kurwa, magazyn sobie zrobiłem. Dobra, dawaj, pal, kurwa. Aha. Aha.
Oj, ci super idzie. Jak tam wkręty twoje super?
A, bo to nie jest samochód.
Ten, co se obydy teraz podłącza.
Przecież kurwa działałeś, no. Zobacz, czy bardzo felgą zajebał.
Nie dojedziemy na ten Wołomin. Nie da się. Ten coś znowu popsuł. Zjeżdża z lewego pasa w prawo. To debil jest. Dobra, już jednak wiem, po co zjechał. <laughs> To jest debil. Pokaż się, pokaż, jak jesteś mądry. To jest niepojęte, że z tym chłopem nie da się normalnie gdzieś pojechać. To spieprzył felgę. No wiadomo, że B M W, no to serwisujemy w serwisie B M W, no prosta sprawa. Serwisowany wasa ma być, tylko i wyłącznie.
Dobra, no.
Ej, weź no.
A to oni pojedynczo jeżdżą?
Co?
Oni pojedynczo jeżdżą?
Nie no, powiemy, że we dwójkę jedziemy.
Amatorka.
Co to?
Dawaj!
Co to jest?
Ale szybko wyjebane, no nie?
Getribe problem. Getribe problem! Ale jeżdża gówno. Co wyjadę, to walę przodem. Nie wiem, o co chodzi. Nie jest dobrze, Bob. Nie wiem. Czekaj.
Spierdalamy do domu?
Ty no kiepsko jest. Bumper se popsułem.
No bo kurwa...
Weź go tam. Na kopej. O, super. Zaraz tablicę zgubię. I będzie dwa tysiące i trzy lata więzienia. Nie wiem, możemy się jeszcze parę razy przejechać, ale tak szału to nie ma.
No stary, jaki jest sens?
Problem tego miejsca jest taki, że stoi kolejka wozów, która się ciągnie aż tam, jeździ jedna fura, organizatorzy puszczają jak puszczają.
Ja, no, no, no.
Także yy, przejechaliśmy się dwa razy i jazda na obiad.
Przede wszystkim tor jest super, ale zabrakło kawałka logistyki. Jak się zmieni, to kiedyś jeszcze wrócimy.
Ano. Przynajmniej se pojeździmy trochę na kołach gruzami. Super! Ty, o co chodzi? Żyd mi się nie pali, a już fura... O, zaczyna przerywać. O, o. E, e. To nie jest śmieszne. Bo mi już fura nie jedzie, a stacja dopiero tam, o. O tam, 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 tam. Ale będzie zaraz problem, my friend. Już bez gazu. Już mu nie smaruję. O, o dobra, troszkę i już. Ona już tylko przerywa, no już w ogóle nie jedzie. Ale będzie kasztan wyjazd, jak mi paliwa braknie. No, dawaj, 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 mordo, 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 puść ją. Puść ją, puść ją, puść ją, puść ją, puść ją. Kurde! No, jedź! Jedź! Już bez gazu jedziemy. Już bez gazu. Żeby się tylko wtoczyć. No, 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 no. No dobra, niestety, muszę pod prąd. Przepraszam dla widza. Już nie jedziemy. <laughs> Już nie jedziemy. No, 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 no. A z której ja mam wlew? O nie, z drugiej. Dobra. No, dawaj, dawaj, dawaj. O Mariuszek. No nie, już nie jadę. No, dawaj.
A, paliwa brakło! Dobra, no. Dawaj, nie pchaj ty.
O, dobra, już to zostaw. Udało się. Dobra, zostaw już. Za ile ci zalać go tryba? dziewięć pięć mu zaleję. Za ile?
Ale gościu, ze dwie partie.
Masz dziesięć procent etanolu.
Ale o co w ogóle chodzi? Mordo, jadę sobie. Nawet się nie zapaliła ta rezerwa.
Kurek. Nie zapaliła się, może i nie ma.
Może nie wiem. Nie no, pal czasem się paliła, ale potem już nie.
Czyli chciałeś powiedzieć, że się rezerwa już wypaliła. <laughs>
Rekord świata został pobity. Taki pech. O. Się nawet buńka zamyka, proszę was bardzo. O, proszę bardzo. O. No dobra, i teraz się modlimy, żeby ona jednak odpaliła. Jestem przekonany, że ona zapali. No. Oho. Zaraz będzie. To chyba nie paliwo. <laughs> Jakieś dziwne emoji do mnie mówi. No zasij te paliwo, no. Co za gówno.
Zrezygnowany. On próbuje, próbuje. Ale... Nie wiem,
No ciężko.
Nie pali!
Czemu ty nie chyr chyr? No. No nie rób mi tego. Zapowietrzyła się już na amen.
To auto jest do driftu.
No ja wiem!
Jest bardzo dobry samochód.
Bardzo dziwne emoji wysyła do mnie ten samochód. Najpierw nie chciał zapalić, a teraz o. Jakieś Aladyny wygra. O, zniknął, dobra, jadziem! One, two, three. Problem. Ja myślę, że to Getribe. O, o. Ich habe problem. Wybie- wybierak się urwał chyba. <laughs> Zobacz, zobacz jak to loto. O, tak dzwoni, tak nie dzwoni. Ich habe problem. O, o. Dobra, truja. A, problem? Jak tak trzymam, to mniej dzwoni. Ale tak to dzwoni już fest. <laughs> A ten jedzie idiota i nagrywa jak mi całe życie pod górę wszystko. Całe życie.
Marcinkowi strzeliła Getryba! I jedzie na awaryjkach! I jedzie dwadzieścia na godzinę!
Problem polega na tym, że nie wiem bardzo jak mam ruszyć. E, nie, są biegi. Są biegi, tylko tłucze. Dobra.
Jakiś się pierdolił gruzem. A dziękuję, kurwa!
Pier... Jaki?
Pana! Ty pierdolę w szajbusie! Dawaj ten styczny! Jeszcze!
Ostatnio był najlepszy wyjazd z gruzami, to teraz chyba będzie najgorszy. Ten urwał linkę od maski. Ja to w sumie nawet nie komentuję, bo tu już zaczęło się wszystko po kolei. I on tak zostanie, podejrzewam, że następnej zimy, bo już mi się nie chce tego auta. Otworzyłeś?
Poniedziałek to wyciągnę.
No i dobrze, i też mi się podoba.
Gówno się.
Jedziemy żreć. Mariuszek, pomachaj dla widza. Powiedz, jak super było.
No rewelacja.
Wybawiłeś?
Wcale.
Wcale. Dobra, idziemy jeść. Nara!
Ara.